Przedmioty i ja. Przedmioty. Tyle ich wokół nas. Są użyteczne, bez których nie wyobrażamy sobie naszej codzienności. Te cieszące oczy są, bo lubimy na nie patrzeć i zdobią nasze otoczenie. I te, których mamy zatrzęsienie, ale albo zapominamy, że je mamy, albo kompletnie do niczego nie są nam potrzebne. Moje umiłowanie do przedmiotów jest bardzo umiarkowane. Lubię się ich pozbywać bez żalu, z małymi wyjątkami, tymi wspomnieniowo-sentymentalnymi, ale na szczęście tych jest niewiele. Wnętrze przepełnione przedmiotami zawsze wywołuje we mnie jakiś rodzaj zmęczenia. Lubię umiar w tej kwestii, do którego zdążam z różnym powodzeniem. Niewiarygodną ilość przedmiotów, którą posiadamy, najlepiej uświadamiamy sobie, gdy trzeba się gdzieś przeprowadzić. Wtedy na pewno chcielibyśmy mieć ich mniej. Wiem jedno, dobrze jest mieć tyle przedmiotów, ile się potrzebuje, a z nadwyżkami robić porządek bez smutnych minek i mówienia, a może się przyda? Pomocne wydaje się być tu powiedzenie, które bardzo lubię. Zdążam od materii do ducha.